Nic nie robić i nie myśleć, pomalować gdzie się da, leniuchować, świat całować, dobry panie pozwóla. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Proszę Państwa, robimy utrudnienie. Na samym środku stają wszystkie panie w rządku, pani młoda pierwsza. I zobaczymy, czy tutaj są prawdziwi mężczyźni, faceci z jajami, jak to się mówi. Pani młoda staje pierwsza i reszta kobiet za panią młodą. Do mnie przodem, pani młoda. Za panią młodą w rządku stają wszystkie panie. No i za sobą, jedna za drugą. Stają w rozkroku panie. I panowie, specjalne zadanie. Trzeba... Co zrobić? Trzeba przejść pod nogami pań. Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Z której strony?
Od tyłu do przodu. Czyli od zakrystii do ambony. Zobaczymy, który z panów odważy. Pan młody oczywiście pierwszy na ochotnika. Pan młody pierwszy na ochotnika. I jedziemy! Wszyscy panowie, pan młody pierwszy! Teraz proponuję z ręki trenera. Mieć zmartwień, jedne piwko przy głowie, leżeć w trawie, liczyć chmurę, całym i wesołym być. Nic nie robić, wszyscy mieć do łodzi, uberować gdzie się da, brawo! Leniuchować, świat całować, wszyscy panowie! Dobry panią pozwola, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Oj nie, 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 byle nie do Warszawy. Jeszcze! Brawo! To jeszcze, jeszcze panowie, jeszcze, to nie koniec, wszyscy po kolei! Wszyscy po kolei, Jedziemy jeszcze! Brawo, wszyscy! Pan młody do ochotnika! Pan młody jeszcze raz! Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić. Brawo, panie młody! Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Uwaga, uwaga! A teraz zrobimy zmianę taką, że zobaczymy panów, jaką mają kondycję. Czyli panie idą na boczek, stają panowie w rządku. Ale tak, pozycja jak do pompek i panie będą górą przechodziły. Pozycja taka. Panowie, ale tak, umówmy się, stajemy tak, o tak, w tą stronę. Wzdłuż, wzdłużkę. I panie będą musieli nad panami przechodzić. Pani młoda na chodnika pierwsza. Pani młoda pierwsza. I przechodzimy. Górą, wszystkie panie za panią młodą. Wszystkie panie na chodnika, jedziemy. Wyżej panowie, wyżej! No wyżej! Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, wyżej! Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Jeszcze przechodzimy. Nic nie robić, pani młoda pierwsza, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, gdzie się da. Leniuchować, świat całować, dobry panie pozwola. Nie.